Dobra. Lecimy z pierwszym boksem flagship z 6 w tym momencie. No ja tam oczywiście liczę na jak najwięcej Milanu. Miejmy nadzieję, że będą tutaj wszystkie saszetki i ta dodatkowa.
Dokładnie. Teraz case hity jeszcze z poprzedniego. Bo to jest ten sam case, który wcześniej otwieraliśmy, to jest to specjalne, super.
Jest. Jest ta, co powinna być, jest, bo jeden raz się zdarzyło, że nie było wcześniej. Dobra. To co? Lecimy. Co? Będziemy szybciutko tak, żeby chociaż wszystkie pokazać.
Rodrigo. Tak jest. Ale ciut wyżej, jakbyś trzymał. O, super.
Trophy. To ja sobie tutaj to... O, chyba da radę, czy nie? Powinno dać. Saka, Lee i Future Stars Fermin Lopez. Barrios. O, no nie, no nie wierzę, pan Milan jeszcze nie.
O! No i powiedziałeś Milan i mamy autorelik.
Ja cię kręcę. Pierre Kalulu z Milanu, no wywołałem wilka z lasu.
Wow.
Wilka z lasu wywołałem.
Ale poszło.
Wow.
Druga saszetka.
To wybrałem.
Ja cię. Limitowana 9 na 99.
A no właśnie, bo patrzyłem i nie widziałem. Jest limicik. 9 na 99. Same dziewiąteczki.
Same.
Same dziewiątki.
Pierre Kalulu.
Ramos i Olise.
Proszę tu.
Title winners Olympiakos, Bayer, Dalot, Minamino, Tobias, Raya, Future Stars, Marc Guiu i O'Reilly.
Debast, Boniface, Reed, Vetien i mamy Iniestę. Historic Captains. Kevin, Rice, Gündogan. Raskin, Hjulmand, Timber, Brandt. Nie będzie to jakiś... Nie.
Insercik chyba.
Insercik. McAllister, White, Mayulu, Carter Vickers, Martinez, Bynoe Gittens, Udogie, Foden, znowu kapitan Roy Keane, Pawlowicz, Douglas Luiz i Robert Lewandowski.
Tu chyba mamy Foden, wariacja. Tak samo jak był Cristiano i inni w poprzednim.
Wariacja. Riquelme, Endrick, Madsen, Reinders i mamy New Era, Mbappé, Land, Nunes i Ter Stegen.
Łukasz M. Wita Łukasza Musioła.
Johnny W, a tam <laughs> widzę, że ktoś też ma taką samą nazwę, czy też tak się nazywa. Wiem, że na YouTubie gdzieś tam kilka takich kanałów się potworzyło. <laughs> Mike Maignan, Garnacho, New Era, Bellerin, Colwill i Barcola Future Stars. Widzę, że tam jest ten Johnny W jest.
Johnny W. trafił. Kartę z Milanu.
Pavard, Rodrigo de Paul, Richarlison, Konsa, Tel, Vlahovic, Foden, Darwicz. Wojtek, Wojtek, to miałeś Fuksa. Wziąłeś mój Milan. Camavinga, Pepi, Cirque, Calabria z Milanu, New Era, Bob, Gomez, Doku i Blues Chelsea.
Jeszcze raz dobre trafy z Liverpoolu są proszone.
Postaramy się dla każdego coś fajnego wyciągnąć.
Schick, Tavernier, Duranville. No i tutaj mamy chyba tak, North London Leds.
Czy to jest limitowane? Wygląda. Sprawdźmy tył.
Tak.
Jest limicik.
212 na 275. Van Dijk, Davis, Donnarumma i Pau Victor. Diomande, Watkins, Gray. No dzisiaj Aston Villa pokonała Manchester City w Premier League. City tyle porażek w ostatnich meczach, to jest kosmos.
Tak, nawet z Manchesterem United, co wydawało się niemożliwe.
Salah. No. New Era, Di Marco, Martinelli, Isco, Otamendi. Brazilian Brilliance. Mamy Endrika i Viniciusa. Barella, Ueda z Milanu, młody zawodnik Zeroli. Mam nadzieję, że z niego coś będzie. Siedzi już na ławce w Milanie i czeka na swoją kolej. Ostatnio dużo z Milanu pomocników kontuzjowanych. Trophy Chasers Pedri, Ouattara, Haaland i Victor Roque, czy Roque. Tu powinien być case hit. Jestem wielbicielem upadku Manchesteru City. Izekur, Bailey, Adeyemi, Best of the Best Didier Drogba, Diaz, Diop, Morato, Dembele. Uuu, tą saszetkę wziąłem, nie popatrzyłem. No to już teraz patrzymy, co tutaj ciekawego.
Tą specjalną.
Gavi, Barcelona. Uuu, mamy Krystynkę.
Cristiano Ronaldo.
Jest Cristiano Ronaldo, Alexander Arnold i Florian Wirtz.
A tutaj zawsze jest ten sam zawodnik? Haaland czy ktoś inny może być?
Tak, tak. Nie, to jest karta promocyjna.
Zawsze Haaland. No, ale zawsze Haaland jest.
Chyba tak. Tu jeszcze jakąś mamy. Tak.
Tak, zawsze Haaland. Wirtz, Gyökeres, Malen, Best of the Best Zinedine Zidane, Min-jae Kim, Chiesa, Oboawoduo, dziwne niektóre nazwiska, Kolo Muani, Di Marco, Slowly i chyba będzie jakiś limicik, bo jest zielony kolor.
O.
Bergwall, ale dziwne nazwisko też pierwszy widzę. Kiel Wietien z Borussii Dortmund. Nie, nie ma limitu.
Rookie. Czyli Green Lava tak zwana. Albo i nie Green Lava? Idzie trochę inaczej niż ta lawa. Nie wiem, jak się teraz nazywają.
No. Johnny, bo Johnny, Johnny, Johnny polował na kangury. Nwaneri, Future Stars Lamine Yamal i Prestianni. Gianluca Prestianni. No dużo takich nowych nazwisk.
Dużo kart rookie na razie w tym boksiku.
Ten pan jest znany wszystkim. Nie wiem, czy kibice Realu są do końca zadowoleni z jego formy obecnej, ale słabiutko.
Czy lubiany? <laughs>
Bakayoko coś tam strzeli, ale raczej jeszcze nie na tym poziomie, jaki powinien grać. Højlund, Pulisic z Milanu, Kimmich z Bayernu i co to jest? Limit.
Limicik.
2 na 99. Harry Kane, Alexander Arnold i Jackson. Powiem Ci, że tych saszetek jest od groma w tym boksie i to tak się otwiera, otwiera, otwiera.
Tak. A to tylko jeden box.
No. Granit Xhaka. Coś tam ciemnego jest. Alvarez. Brandt. Bob.
Bob. I teraz?
A nie. Maeda. No dzisiaj Celtic wcześniej wpadał konkretnie. Minamino, Savinho i Gavi.
No my już zaczęliśmy sortować te karty z pierwszej części case'a.
I co najwięcej było Celticu pewnie.
To tych kart jest... Chyba nie, chyba Barcelony było najwięcej.
No.
Ale tych kart jest mnóstwo z tych boxów.
No. Title winners Real Madrid. Konsa. Vicario. Trophy Chasers Heung-min Son.
Yildiz, Juventus, Neuer, Zaire Emery i Furuhashi. Ile mamy tutaj saszetek? 5.
No, możemy trochę te bazówki pominąć.
O, Jeremy Doku, to będzie limit.
Limicik.
19 na 75.
I jeszcze piękna niebieska wersja pod koszulkę.
I pasuje, dużo, dużo właśnie kart pasuje pod koszulkę danego klubu, jak wpadnie. Zane, Wea i Tosin. Palmer, Cole Palmer.
Teraz w formie.
No. Joe Veerman, Sudakow, Warhurst i Leonardo. Future Stars. Uneken, Leao z Milanu, Mainu, Valverde z Realu, Trophy Chaser, Nioni, Odegaard, De Jong, Beraldo. Çalhanoğlu, Vermeeren, Ryerson, Son. I tutaj będzie chyba jakiś limit, tak?
Tu jakiś chyba nawet niższy limicik.
Ousmane Diomande. Nie, nie, nic.
Nie? Już się tak zapowiadało.
Musiala, Losada, Madueke. No i ostatnia saszetka z tego pierwszego boksa. Frimpong, Bellingham. Tutaj mamy Aston Villa. Theo Hernandez. Best of the best Andrés Iniesta, Balogun, Cubarsi i Walker. Także mamy